Przechodzimy do pojedynku numer 2. Walka w formule K-1, 3 rundy po 2 minuty, a zmierzy się w niej w kategorii do 54 kg. W narożniku niebieskim reprezentująca Cat Fit Serock Julia Sochacka, a w narożniku czerwonym z Ostrołęka Fight Academy Ewelina Peczyńska. Dwie młode dziewczyny. No zobaczymy, jak to w walkach kobiet. Emocji na pewno nie zabraknie. Już kilka tytułów Ewelina ma na swoim koncie, jeżeli chodzi o zawody z Polski, pod banderą Polskiej Federacji Kickboxingu i Fight for Rules, a także WSKF. I od razu mocno zaczynamy od potężnej wymiany w półdystansie. Jeszcze kończy teraz Peczyńska wszystko middle kickiem. Dobry prawy teraz Peczyńskiej. No zobaczmy, tam chyba już sędzia powoli może myśleć na tym, żeby tą walkę policzyć. Jest pierwsze liczenie zawodniczki Cat Fit Serock. No, rozmowa ciekawa między zawodniczką a narożnikiem, że trzeba mocniej bić. No. Ewelina Peczyńska jakby nieco skonfundowana, że musi mocniej bić, no ale to chyba już długo nie potrwa. Widzimy tutaj ogromna różnica umiejętności. Panie sędzio, kończ pan ten mecz. Chciałoby się parafrazować słowa Dariusza Szpakowskiego. No ale jeszcze nie kończymy, poprawiamy kask. No i wracamy do rywalizacji. Nieco humoru tutaj nam poprawił Mariusz Piersa, weteran Kurpiowskiej Kuźni Mistrzów, który tutaj w Wyszkowie przecież stoczył jedną z najlepszych walk w historii Kurpiowskiej Kuźni Mistrzów w boksie z Marcinem Stańczykowskim. Teraz jakby nieco odżyła nam Sochańska, ale Peczyńska bardzo mocno cały czas idzie do przodu. Jeszcze kończy akcję kopnięciami, no tutaj coraz mniej odpowiada Julia Sochańska. Jeszcze raz zamknięta w narożniku. Jeszcze jedno poprawienie kasku. No tam konsultacja sędziowska. Wznawiamy rywalizację. Sochańska kopie. Piękne teraz wysokie kopnięcie Peczyńskiej. Jeszcze raz próbuje zahaczyć tym razem lewą nogą podopieczna Arka Ludwiczaka głowę swojej rywalki. Jeszcze raz mocno do przodu. Teraz wychodzi z ofensywą Ewelina Peczyńska. I chyba to już będzie koniec.
No jeszcze nie przerywa tej walki sędzia, więc 10 sekund się skończyło. Koniec rundy pierwszej. I za chwilę zaczniemy rundę drugą pojedynku.
Wolny starcie drugie.
Julia Sochańska, Cat Fit Serock, narożnik niebieski i Ewelina Peczyńska, Ostrołęka Fight Academy, narożnik czerwony. No i ta sama śpiewka co w rundzie pierwszej, czyli Peczyńska mocno idąca do przodu, wielokrotna medalistka imprez Polskiej Federacji Kickboxingu, mistrzyni Polski zresztą tej organizacji. Widzimy nienaganna technika podopiecznej Arkadiusza Ludwiczaka. Trzecie liczenie, a więc to już będzie po wszystkim. Peczyńska wygrywa przez TKO w rundzie drugiej.
Drugą walkę 20. Kurpiowskiej Kuźni Mistrzów przez TKO wygrywa Ewelina Peczyńska. Nagrody dla uczestniczek wręcza sensei Andrzej Grajczyk.